Słyszeliśmy fragment drugiego listu, jaki napisał do Tymoteusza. Tradycja zapamiętała miejsce, gdzie Paweł ten list spisał. To jest jego ostatnie pismo w życiu. I spisał je w więzieniu, które się do dziś zachowało. Z tego więzienia Paweł został poprowadzony na ścięcie i nie ma żadnej przesady w tym, kiedy mówi, że dla Ewangelii znosi niedolę aż do więzów. Można by powiedzieć, że Paweł pisał ten list ze skrępowanymi dłońmi. Kiedy się wchodzi do tego więzienia, to w, w, w oczy rzuca się napis na kolumnie, która być może pamięta świętego Pawła. I ten napis brzmi: Słowo Boga nie zostało skrępowane. Słowo Boga nie zostało skrępowane. To jest dokładnie to, czego Paweł doświadcza. Sam będąc skrępowany, sam będąc w więzieniu, wie, że prawda, którą głosi, prawda Ewangelii, jest nie do skrępowania. Prawda jest wolna. To jest też to, co pozwala mu spokojnie trwać w tym więzieniu. To jest przekonanie, że dane mu było w życiu służyć czemuś, albo lepiej komuś, kto go absolutnie przerasta, kto jest ważniejszy. Bardzo często w wydaniach Pisma Świętego ten drugi list Tymoteu, do, do Tymoteusza łączy się z zakończeniem dziejów apostolskich. To zakończenie pokazuje Pawła, który jest uwięziony, ale za pierwszym razem w Rzymie.
I jak się czyta Dzieje Apostolskie, człowiek ma takie wrażenie, że jakby się kończą za wcześnie. Patrzyliśmy, słuchaliśmy, czytaliśmy Dzieje Apostolskie, zaintrygowani, co się ostatecznie z Pawłem stanie. Ostatnie rozdziały to jest opis jego drogi do Rzymu. I wtedy, kiedy pojawia się w Rzymie, chcielibyśmy wiedzieć, co z nim będzie, czy zostanie postawiony przed sądem Cezara, czy zostanie skazany, a może uwolniony, jaki będzie jego los. Łukasz kończy dzieje, nie mówiąc, jaki spotka Pawła los w Rzymie. Nie, można mieć poczucie zawodu, czemu w tym momencie kończy się ta księga. No i odpowiedź jest taka, ona się kończy, bo to nie jest księga o Pawle, tylko to jest księga o Słowie Bożym. A Słowo Boga doszło do Rzymu, więc można zakończyć tę księgę. Nie, nie chodzi o osobisty los nawet najwybitniejszego z apostołów. Chodzi o prawdę, która jest nieskrępowana, która jest większa, której on służy, która jest ważniejsza.